Z Finansowej Płotki. Dzisiaj jest z nami nie byle kto, bo kolega z F X Maga, Dawid Augustyn.
Siemanko, cześć.
Cześć, cześć. Gratulacje, fajna debata, naprawdę jesteśmy na InvestCupsa w Krakowie. Facet super debatę poprowadził.
Dziękuję pięknie, dziękuję. No.
No, jesteśmy zaskoczeni tutaj wszyscy, <laughs> że się udało.
<laughs> Okej. Że się udało, tak? Bo myśleliście, że będzie gorzej. <laughs>
Słuchaj, kanał o srebrze i złoto u mnie, o złocie u mnie. Powiedz mi, jak wyglądają perspektywy dla srebra i złota z punktu widzenia analizy technicznej?
Generalnie jeżeli chodzi o analizę techniczną, to tak naprawdę bodźce, które płyną na rynek złota i srebra, one nie pochodzą z analizy technicznej, nie pochodzą z wykresów, pochodzą z sektora bankowego, więc z analizą techniczną powiedzmy, że tutaj podszedłbym na dwa razy. Po pierwsze, rzeczywiście moim zdaniem jest przestrzeń do tego, żeby złoto A T H poprawiło. Ze srebrem już tak pewny nie jestem, dlatego że to nie jest taki czysty metal szlachetny, tam jest ten element metalu przemysłowego, więc jeżeli chodzi już o ekspozycję, i dużo się mówi o tym silver gold ratio, że okej, jest potencjał na srebrze, jest tańsze, że ono powinno być droższe w stosunku do złota. Ja tego nie do końca kupuję, bo to jednak mimo wszystko z gospodarkami jest powiązane i jeżeli wpadniemy, e, wpadniemy w coś takiego jak stagflację, będziemy mieć problem ze wzrostem P K B, e, to to srebro nie będzie miało tak wielkiej przestrzeni do tego, żeby się umacniać, ale już złoto, myślę, że możemy spać spokojnie, jeżeli to złoto mamy i nie znajduję teraz powodu do tego, dlaczego mielibyśmy się złota pozbywać, czy to w formie fizycznej, czy to w tej formie papierowej, tym bardziej, że papierowej, no papierowej, papierów wartościowych powiedzmy, w formie zdematerializowanej, ale jak popatrzymy sobie na to, co się dzieje z Deutsche Bankiem podczas tej ostatniej piątkowej sesji, to na, w sektorze bankowym jeszcze jest chyba kilka trupów z szafy, które mogą wypaść i niestety źle namieszać. Ale A T H jest możliwe.
Dobrze.
Do złotego, złoto fałas złoty, jak najbardziej.
Ja uwielbiam wycieczki osobiste, a ty jesteś jednak jakąś taką wyrocznią u nas w tym świecie YouTube'owym. Fajne miesięcznik fajnie wydajecie, także polecam również. Więc powiedz, sam fizycznie inwestujesz w srebro, w złoto?
Fizycznie nie. Ja jestem e, stara, dobra giełdowa szkoła, e, czyli nie inwestuję fizycznie w złoto, bo po pierwsze na ten moment nie potrzebuję takiego zabezpieczenia. To jest jeden aspekt, dla którego po prostu nie mam fizyka. A po drugie, gdy mam spekulować na tego typu aktywach, tańszym jest po prostu nabycie E T F-u, akcji, czy po prostu nawet tego kontraktu C F D z klauzulą o ostrzeżeniu o ryzyku, no bo wiadomo, że mówimy tutaj o kontraktach, o kontraktach różnicowych, ale mi ta forma papierowa nie przeszkadza i absolutnie nie ciąży. No tym bardziej, tak jak powiem, powiedziałem wcześniej, te spready w różnego rodzaju miejscach, gdzie złoto nabyć możemy, powodują, że no nie da się na tym zbyt fajnie, zbyt szybko spekulować, nie?
Mhm.
Niestety.
E, Okej, dobra, teraz temat bardzo modny i przewijany już do znudzenia, upadki banków w U S A, upadki, nie upadki.
Który będzie kolejny, tak?
<laughs> Który będzie, który będzie kolejny i jak ty to widzisz w ogóle, jak rynek na to zareaguje, bo troszkę mówili, żeście to w swojej debacie i tak dalej o tym, ale no nie wszyscy to oglądali, więc zdradź tu trochę.
Zgadujemy. Tak. Dla mnie generalnie sytuacja jest prosta. To znaczy, że aktywa banków po prostu będą przejmowane w sytuacjach problematycznych, bo jeżeli jesteśmy w sytuacji, w której polityka monetarna jest zacieśniana, prowadzimy politykę restrykcyjną, a pomimo tego jesteśmy w stanie w przypadku systemu amerykańskiego wpompować w rynek trzysta miliardów dolarów w ten system bankowy, to to jest jasny komunikat, że okej, będą zjazdy, jeżeli chodzi o wyceny banków i dalej mogą być te zjazdy w przypadku wycen banków, ale to będzie odbierane jako bodziec do dodruku, czyli znowu bodziec, który przez akcję będzie przyjmowany pozytywnie. I tu jest od razu taka informacja, że to na pewno naszemu WIG-owi dwadzieścia będzie ciążyło, bo te sektory bankowe u nas po prostu dużo ważą.
Okej, i teraz co tutaj zauważyłem na InvestCapsach? Każdy inny wykład to mówi nam, że jesteśmy w innym miejscu w rynku. Słyszałem już, że jesteśmy na rynku surowców, jesteśmy na rynku w obligacji, czeka nas rynek, rynek akcji. W którym miejscu myślisz? My jesteśmy w tym słynnym cyklu, wiesz, surowce, gotówka, obligacje.
Wiem. Powiem Ci tak, że ja generalnie mam tak, że ja przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach instrumentów finansowych nie mam zielonego pojęcia, co się wydarzy. Generalnie tak jest, wiesz. Udaje się złapać jakieś okazje, rozegrać je i okej. Natomiast e, od dwóch miesięcy ja za bardzo nie wiem, gdzie my jesteśmy w tym cyklu, bo dostajemy niejasne sygnały. Absolutnie one nie są jasne i ja czekam na to, aż sam do tego wniosku dojdę. Więc nie będę tutaj strzelał, zgadywał, że okej, teraz obligacje, teraz akcje, czy teraz surowce, bo nie wiem. Chociaż wiem, że pewnie od youtubera, który prognozami szasta, oczekiwałbyś, wiesz, konkretnego, nie? Obligacje indeksowane inflacją, dwulatki, trzylatki, kupujcie, tutaj link w opisie, tak?
Tak, kupujcie jutro zwrot pięćdziesiąt procent.
Niestety nie. Ale w linku w opisie możesz wrzucić.
Oczywiście, oczywiście, dodamy. E, kolejny temat. E, trochę teraz tak e, powróżymy ze szklanej kuli e, o e, C B D C, wiesz, bo jest taka teoria, że to jest kontrolowany upadek banków, Fed przejmuje aktywa i to będą kolejne banki, kolejne banki, no i spełni się ta słynna przepowiednia, że nie będzie banków pośrednich, tylko będzie Fed i bezpośrednio już klienci.
Okej, to lubię, czuję się w tym mocny. Okej, okej. Generalnie jeżeli ja nie kupuję tej teorii, jako dla mnie to jest po prostu teoria spiskowa, trzeba sobie zdać sprawę z tego, jak działa system rezerwy cząstkowej. I ta kreacja pieniądza jest przede wszystkim aktualnie w tych bankach komercyjnych, tak jak to ująłeś, w tych bankach pośrednich, a nie w bankach centralnych. I dla mnie osobiście rozwój Po prostu takich walut, takich centralnie powiedzmy za, zarządzanych z tym blockchainem, czy tak jak używamy tego sformułowania C B D C, generalnie jest dużym zagrożeniem. Dużym zagrożeniem. Ja jestem zwolennikiem gotówki, jestem zwolennikiem jednak nie tak bardzo restrykcy-, restrykcyjnych i bardzo prostych w kontroli rzeczy. Bo tutaj mówimy przede wszystkim o łatwości kontroli, szybkości tych kontroli. W zasadzie cały ten obieg będzie, byłby w stu procentach kontrolowany, ale wydaje mi się, że to, o czym mówimy, to się nie zmaterializuje za rok, za pięć lat, ani nie za dziesięć lat, bo nasze nawyki posługiwania się gotówką, tak jak mamy nawyki z social mediami, że ja już na przykład nie do końca ogarniam TikToka i tworzenia treści na e, TikToka, ale młode pokolenie się w tym jak najbardziej odnajduje.
No nie przesadzaj, nie jesteś taki stary.
I mamy takie, mamy, mamy, mamy takie pułapy, wiesz, ale mamy jednak takie pułapy, gdzie e, no, uczyliśmy się i z czymś funkcjonowaliśmy, tak jak, nie wiem, my funkcjonujemy głównie e, oczywiście na YouTubie i na portalu, ale zobaczymy, jakie te nawyki kolejne się mhm. pojawią i myślę, że tutaj jednak w przypadku tych systemów finansowych to będzie takie oddolne, że to już będzie na przykład dla młodego pokolenia jak tablet, po prostu normalna rzecz, tak to działa, tu sobie klikam i tyle, a zapomnimy, zapomnimy o tym papierowym pieniądzu. I moim zdaniem to się wydarzy, ale nie pięć, nie dziesięć, może piętnaście lat.
Mhm. Dobra, teraz przeskok do kryptowalut, bo już troszkę wspomniałeś o blockchainie. E, twoim zdaniem e, jaki procent, czy w ogóle, e, powinien stanowić e, bitcoin, kryptowaluty e, w naszych, w naszym portfelu inwestycyjnym?
No i tutaj powinna pojawić się ankieta z pytaniami o naszych preferencjach dotyczących ryzyka i tak dalej. Dla zwolenników kryptowalut all in oczywiście, nie? Ale tak biorąc, zastanawiając się nad tym, co nam Bitcoin rzeczywiście oferuje, to tak naprawdę ta korelacja z Nasdaqiem jest na tyle duża, że dla mnie osobiście, dla mnie osobiście te fortuny kryptowalutowe, e, mówię tutaj głównie z perspektywy Bitcoina, Ethereum, tych największych kryptowalut, e, już nie będą się tworzyć tak łatwo, nie będą tworzyć się tak dynamicznie, nie będą tworzyć się tak szybko. To nie jest dwa tysiące piętnasty, szesnasty, siedemnasty, bo nawet jeżeli Bitcoin się podwoi, no to z dziesięciu zrobimy dwadzieścia, nie zrobimy bańki. E, więc to nie jest tak, że my musimy tego Bitcoina tak mocno do tego naszego portfela inwestycyjnego doważać, bo nie zrobimy takiego efektu, e, jaki pewnie chcielibyśmy osiągnąć.
Mhm. Wróżymy dalej z kuli.
Okej, dobrze.
<laughs> Tym razem dolar.
Dolar, okej.
Góra, dół, sprzedajemy, wiem, że tutaj dużo zmiennych, wojna skończy się, będzie trwała, co zrobi Fed i tak dalej. No ale jakieś tam prognozy możemy się pobawić. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, tylko luźna rozmowa.
Tak. Tylko nietrafione inwestycje Dawida Augustyna. Jeżeli chodzi o dolara, ja podobnie troszeczkę tak jak powiedziałem z tymi cyklami. Nie do końca wiem, w którym miejscu się znajdujemy, więc byłoby nielogiczne, gdybym teraz powiedział, że ten dolar powinien spadać czy rosnąć, skoro nie wiem, w jakim cyklu się znajdujemy, w którym tym miejscu się znajdujemy. Więc nie odpowiem, mimo wszystko tak będąc spójnym do samego końca.
To powiedz, co ty robisz? Kupujesz, sprzedajesz dolary? Może tak?
Wiesz co, ja mam akurat taką sytuację, że dużo kontrahentów i kontraktów rozliczamy w amerykańskiej walucie, więc my się po prostu zabezpieczamy i te waluty są dla nas przede wszystkim po to, żeby się hedżować, zabezpieczać i to jest jak gdyby dla nas taki główny temat. Natomiast o ile oczywiście tam jakąś pulę oszczędności w euro i dolarze mam, ale to nie są rzeczy, które nagle, wiesz, to nie jest taki sekret, zobacz jak on to robi i jak ty to powinieneś robić, bo to absolutnie tak, tak nie wygląda, ale jeżeli chodzi o to, co mogę powiedzieć o ten moment, w którym się znajdujemy, dla mnie osobiście panika jest za nami.
Dobrze, to może znowu wycieczka osobista. No i nie ukrywajmy, że jesteś jednak jakimś autorytetem. Twoje prognozy często się sprawdzają, jak nie bardzo często w internecie. Chłodne podejście, polecam. Poniedziałek, wtorek rano można Dawida posłuchać na YouTubie. I powiedz mi, z czego się, jeśli możesz oczywiście, procentowo, z czego składa się twój portfel?
Wiesz co, teraz akurat sytuacja wygląda w ten sposób, że mam bardzo mało pozycji. Naprawdę mam bardzo mało pozycji, bo nie wiem, w jakim momencie rynkowym się znajduję, ale jeżeli chodzi o pozycję i tak, żeby oddać po prostu skalę, czy, czy po prostu strategię, to w ubiegłym roku większość tego portfela to były surowce. To były surowce brane na krótko, na zasadzie pęknięcia bańki, o której miałem przyjemność wywiad, wywiad poprowadzić i tych surowców rzeczywiście z tej perspektywy było naprawdę, naprawdę sporo, ale ten portfel, ja powiem tak, dywersyfikują się te osoby, które nie wiedzą, co robią. Ja nie jestem zwolennikiem nadmiernej dywersyfikacji, bo jak popatrzymy sobie na korelację dolara, złoto i innych aktywów, otworzymy sobie po trzy cztery pozycje, to albo wszystkie nam logiczne pod kątem kierunków i sygnałów, tak? To najczęściej będzie tak, że albo nam wszystkie siądą, albo nam żadna nie siądzie, więc ja zdecydowanie bardziej wolę mieć jedną, dwie, maksymalnie trzy w grze, jeżeli mówimy o portfelu spekulacyjnym, ale je kontrolować też z perspektywy zarządzania kapitałem, niż udawać i mieć takie mrzonki, że o, jestem bezpieczny, zdywersyfikowany, nijaki.
Mhm.
Chociaż to zabrzmiało bardzo agresywnie. Ja, nie, ja mówię tutaj oczywiście tylko i wyłącznie o swoim podejściu.
Okej, jeszcze przedostatnie pytanie. Powiedz mi, w co najdziwniejszego zainwestowałeś, niekoniecznie zarobiłeś? Nie musi to być na rynku gdzieś walutowym czy akcji.
Powiem ci tak, że Nie zainwestowałem w nic bardzo dziwnego. Eee, Okej, no z, z, z dziwnych rzeczy. Zainwestowałem w spółkę z branży e, więziennej czy więziennictwa w Stanach Zjednoczonych. To może być postrzegane jako coś, jako coś dziwnego. Wtedy mniej więcej jak Burry też o tym, Michael Burry o tym, o tym mówił, ale szybko z tego wyszedłem, ale nawet na plusie, więc to nawet nie była, nie była pozycja stratna.
Tak, tak.
Unikam dziwnych rzeczy, w sensie... E, nawet nie jestem w stanie sobie przypomnieć, e, co dziwnego w portfelu miałem, tak?
Ciekawe. Ostatnie pytanie. E, powiedz mi książkę, jaką byś polecił.
Są trzy książki generalnie, od których bym zaczął, czy takie dla mnie must have, jeżeli chodzi o, o lekturę. Trader Vic, książka napisana przez Wiktora Sperandeo, to jest dla mnie książka, która ukształtowała moje podejście do rynku, uporządkowała je i dała mi, e, dała mi jasny taki bodziec, że ja tak chcę, nie? Chcę podchodzić do rynku w tym średnim terminie. E, Druga książka to jest też książka, która na moją strategię oczywiście wpływ miała, no takie to będą książki oczywiście, te, które polecam, e, z tytułem niezwykle clickbaitowym, bo jak zarobiłem dwa miliony dolarów na giełdzie Nicolasa Darvasa, e, i to jest książka, która powstała w latach sześćdziesiątych bodajże czy siedemdziesiątych ubiegłego stulecia, więc te dwa miliony dolarów wtedy robiło większe wrażenie niż teraz. Te dwa miliony dolarów to jest taka książka troszeczkę fabularna, bardzo łatwo, lekko się ją czyta, można spokojnie do, do spania, też oddająca filozofię, chociażby radzenia sobie z informacjami i z mediami. No i książka techniczna, Biblia Analizy Technicznej Murphy'ego. Moim zdaniem jest to lektura absolutnie do przeczytania. A dalej, no to wiadomo, Grahamy i jak zaczniecie od tych trzech książek, to później pójdzie kolejnych trzydzieści.
Okej. Dzięki za rozmowę. Wiem, że jesteś rozchwytywany, bo tutaj jest Dawid Gwiazdą <laughs> na InvestCapsach.
To dużo powiedziane, to dużo powiedziane.
Także <laughs> dzięki wielkie i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję pięknie za rozmowę.